Assalamu alaikum, كيف حالكم، أخباركم، كيف صحتكم؟ اسمي Dominika وأسكن في Oman. Cześć, mam na imię Dominika i mieszkam w Sułtanacie Omanu. Cztery lata temu, przeglądając oferty pracy na jednym z portali, natknęłam się na bardzo intrygującą ofertę właśnie tutaj w Omanie i postanowiłam zaaplikować, a że była to też moja wymarzona praca, wysłałam aplikację, zostałam przyjęta, zaakceptowana i tak to się właśnie stało, że tutaj wylądowałam. To, czego mi brakuje, to z pewnością polskie smaki, typowo polskie produkty. Oczywiście nasze słodycze, ciasta, czekolady uważam, że są zdecydowanie dużo lepszej jakości i generalnie uważam, że polska kuchnia jest jedną z lepszych, jedną ze smaczniejszych. Muszę też przyznać, że troszeczkę brakuje mi zimy. Wiem, że może to zabrzmieć dziwnie, bo pewnie wiele osób chętnie by się ze mną zamieniło, ale tak to zazwyczaj jest, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Myślę, że to taka skomplikowana natura ludzka, zawsze coś nam będzie troszeczkę nie odpowiadało, ale tak szczególnie właśnie w tym momencie, kiedy dochodzą do mnie takie informacje, że, że w Polsce spadł śnieg, to chętnie bym chociaż na parę dni do Polski wyskoczyła. To, co mnie zaskoczyło i jest związane z kulturą muzułmańską, to utrzymywanie dość takich bliskich i przyjacielskich stosunków z sąsiadami. Zdarzyło się nieraz, że do domu przyszła paczka z żywnością, z ryżem, z olejem, z daktylami. Bywa też, że na klamce od drzwi można znaleźć worek z ryżem, a nawet kurczaka. Powszechną praktyką są również pozdrowienia na ulicy, tak samo jak pozdrowiłam dzisiaj Państwa, salam alejkum, tak samo tutaj na ulicy można usłyszeć to pozdrowienie. I przede wszystkim mieszkańcy tutejsi, oni lubią zaczepiać na ulicy i też szczególnie nas Europejczyków, myślę, że dlatego, że jesteśmy dla nich dość egzotyczni, chętnie zapraszają do siebie do domu, na przykład na kawę czy herbatę. Mimo że jestem osobą obcą i zupełnie się nie znamy, to wygląda na to, że zupełnie im to nie przeszkadza. To, co mnie zaskakuje osobiście, to podejście do spraw damsko-męskich, szczególnie do kwestii małżeństwa, ponieważ nadal powszechną praktyką są małżeństwa między sobą w jednej rodzinie, na przykład kuzyn z kuzynką, co w naszej kulturze jest raczej, myślę, nie do przyjęcia.
A tutaj jest zdecydowanie na porządku dziennym. Często jest tak, że ludzie no, nie znają się dobrze, a już po kilku czy kilkunastu spotkaniach stają na ślubnym kobiercu i przysięgają sobie miłość do grobowej deski. Oczywiście pewne kwestie ulegają zmianie. Omańczycy, a tutaj mam na myśli przede wszystkim to młode pokolenie, idą z duchem czasu i na przykład nie żenią się już tak młodo, jak bywało to kiedyś. Jeśli chodzi o kuchnię omańską, to nie jestem um, wielką fanką, ale oczywiście próbowałam i jak najbardziej jedzenie jest ok i uważam, że warto spróbować, szczególnie jeżeli ktoś tutaj przyjeżdża w, tele, w celach turystycznych. Natomiast ponieważ w Omanie obecne są wpływy różnych kultur tak naprawdę, miałam okazję spróbować też innych przysmaków, innych kuchni i muszę przyznać, że totalnie zakochałam się w kuchni zanzibarskiej. Jest ona zdecydowanie bliższa mojemu sercu niż to typowo omańskie jedzenie. No oprócz kuchni zanzibarskiej ja bardzo też lubię, tak jak wspomniałam wcześniej, nasze polskie jedzenie, też kuchnię turecką, której tutaj jest dość dużo. Także omańskie jedzenie jest ok, ale nie jest to moje ulubione. Największą zaletą jest to, że tutaj jest słońce dwadzieścia cztery na dobę. Dni pochmurnych jest bardzo niewiele, jest cieplutko, jest przyjemnie, ludzie są dla siebie mili i bardzo pomocni. Poza tym uważam, że każdy może coś tutaj dla siebie znaleźć. Jest to kraj, który jest bardzo blisko natury, a ja osobiście uważam, że człowiek powinien być blisko natury. I szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy tak bardzo od tej natury odeszliśmy. Oman jest zdecydowanie bliski naturze, tak jak już wspomniałam, i tutaj można spędzić czas nie tylko nad morzem i na pustyni, ale można też udać się do wadi, wykąpać się, czy można też udać się w góry. Każdy coś tutaj dla siebie znajdzie zdecydowanie i mimo że jest to już mój czwarty rok tutaj, to nadal zapierają mi wdech, dech w piersiach widok palm na tle wspaniałych gór. Jeśli chodzi o pandemię, to oczywiście nadal trwa tutaj w Omanie i obecnie mamy około dwustu przypadków dziennie. Te liczby są w miarę stałe od dłuższego czasu. Oman, tak jak każdy inny kraj, myślę, stara się sobie poradzić z tą niezwykle trudną sytuacją.
Ale myślę, że najfajniejsze jest to, że ludzie sobie tutaj pomagają, że każdy każdemu stara się gdzieś tam ułatwiać, a nie utrudniać, ale mimo wszystko wiele osób jak do tej pory opuściło sułtanat. Ja mam to ogromne szczęście, że nadal mogę tutaj być i jestem za to naprawdę ogromnie wdzięczna. Sytuacja nie jest łatwa, ale daję radę. Z mojego punktu widzenia życie w czasie pandemii no, jest nieco bardziej utrudnione, ale też nie ma co przesadzać. Większość osób generalnie respektuje ogólne zasady przebywania w przestrzeni publicznej. Oczywiście obowiązkowo nosimy maski, zachowujemy dystans społeczny, a ci, którzy zasad nie przestrzegają, mogą się liczyć z surowymi konsekwencjami. Polecam ogromnie z całego serca Oman, bo tak jak mówiłam wcześniej, jest to kraj blisko natury, a człowiek potrzebuje takiej odskoczni od życia codziennego i zdecydowanie poleciłabym tutaj albo wycieszenie się na pustyni, albo trek i kąpiel w wadi. Można ten czas spędzić naprawdę bardzo aktywnie tutaj, z pięknymi widokami i z przyjaznymi mieszkańcami. Także jeżeli ktoś też z Państwa ewentualnie potrzebowałby takiej pomocy w wyborze, gdzie się udać, co warto zobaczyć, to oczywiście zapraszam śmiało do kontaktu i coś zaradzimy, ale też proszę wziąć pod uwagę to, że pandemia nadal trwa. Obecnie ten przyjazd do Omanu jest bardzo mocno utrudniony, a dla turystów wręcz niemożliwy. Oman jest krajem bezpiecznym. W rankingach światowych wypada bardzo wysoko. Ludzie są tutaj naprawdę pokojowo nastawieni. Oczywiście sporadycznie mogą zdarzyć się jakieś incydenty, ale myślę, że w każdym kraju, tak na dobrą sprawę, zawsze znajdzie się ktoś, kto na przykład dopuści się jakiejś napaści albo kogoś okradnie. Ale tutaj raczej to się nie zdarza, bo ludzie po prostu sobie ufają.